Ponad 20 tysięcy złotych Komitet Opieki nad Zabytkami Cmentarza Jeruzalem wraz z wolontariuszami i harcerzami zebrał podczas tegorocznej kwesty na rzecz renowacji historycznych grobowców. W zeszłym roku w uroczystość Wszystkich Świętych Komitet Opieki nad Zabytkami Cmentarza Jeruzalem przeprowadził kwestę na rzecz ratowania zabytków. Zebrano wówczas ponad 17,5 tysiąca złotych. Pozostałe brakujące 130 tysięcy złotych pozyskano ze środków budżetu państwa. Poddano renowacji dwa największe grobowce. Apel komitetu, by włączyć się w tegoroczną zbiórkę, doczekał się rekordowego w stosunku do zeszłego roku odzewu. W kwestę włączyło się wiele ludzi dobrej woli.
Jest to bardzo szerokie środowisko, bo są to ludzie, którzy są związani czy to z samorządem, czy to z polityką, są to również harcerze, są to członkowie towarzystw, przede wszystkim też harcerze. Tutaj warto podkreślić ich rolę również. Włączyli się księża z parafii naszych, bo ta kwestia była również prowadzona na terenie całego Raciborza, właśnie pod kościołami, więc przede wszystkim raciborzanie się w to włączyli. To jest chyba najważniejsze, że tak naprawdę bardzo szerokim echem, bardzo pozytywnie odbiła się ta akcja już w zeszłym roku.
W tym roku zebrano ponad 20 tysięcy złotych. Do puszek trafiły nie tylko złotówki. Znalazło się tam też 84 euro, 51 koron czeskich, jedna kuna chorwacka oraz 20 stotinek bułgarskich. Pieniądze zebrane podczas drugiej kwesty zostaną przeznaczone na renowację kolejnych grobowców z terenu największego cmentarza w naszym mieście.
Na pewno są dwa przepiękne grobowce rodziny Surma i rodziny Hoffmanów. Te są brane pod uwagę, aczkolwiek no, trzeba zrobić kosztorys, trzeba jakby mierzyć siły na zamiary. Nie wiemy, czy uda nam się jeszcze pozyskać znowu sponsorów, którzy wyłożą taką kwotę, abyśmy mogli poczynić krok dalej. Być może trzeba będzie w przyszłym roku kontynuować zbiórkę.
Kwesty przeprowadzane 1 listopada to już tradycja. Rekordowa kwota padła też w Kuźni Raciborskiej. W dwa dni zebrano 6144 zł i 81 groszy. Dodajmy, że w ciągu 18 lat uzbierano ponad 78 tysięcy złotych.